Twój ojciec nie żyje.
Był z ciebie dumny.
Pan Maksymilian Achtelik?
Tak. Kłopot mamy. Komandosa, weterana.
Czytałem twoje akta. Dobrze cię odjebało w Afganie.
Kiedy pana ojciec umarł, to dostał ogromną fortunę, cztery miliony.
Sprawdź dla mnie Romualda Kantora.
Bandzior.
Dragi?
Lepiej. Od lat siedemdziesiątych chronią go służby.
Max, twój ojciec przed śmiercią chciał się ze mną spotkać.
Grzebie się pani w tematach, które są poza waszym zleceniem.
W jakich tematach? Wystawiono za tobą list gończy. Kim ty jesteś? Przyjdą po nas.
Mówili, że ty diabeł jesteś.
Różne rzeczy mówili.